Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale i mam dzisiaj dla Was kolejny filmik. Dziś zapraszam Was na projekt denko Pustaki z września i powiem Wam, że jest znacznie mniej pustych produktów. Nie wiem, co się zadziało, ale filmik będzie chyba tylko jeden, nawet go nie będę dzieliła, bo myślę, że to nie ma sensu. Zaczynamy może od produktu z kolorówki. Jest tutaj podkład Rimmel Match Perfection. Kolor miałam 81 Fair Ivory. Tu było normalnie 30 ml. Produkt jest z pompeczką. Pompka jest odkręcana, więc wiecie, można tutaj jak najbardziej wygrzewać z tego podkładu jak najwięcej. W każdym razie nie wiem, czy coś się zmieniło w mojej skórze, czy zmienił się sam podkład. Wyglądał bardzo źle na mojej twarzy, robiła się taka typowa macha. A ja ostatnio nie przepadam za takimi właśnie ciężkimi podkładami. No i kolor. Myślałam, że będzie fajny, niestety na mojej twarzy wyglądał na bardzo różowy, więc jeśli chodzi o sam kolor, to na pewno nie kupię kolejnego opakowania. A nad formułą zastanowię się, czy nie odejdę już od tego podkładu, no bo tak jak wspomniałam, nie podobało mi się to, co widziałam na twarzy, ciastkował się, bardzo ciężko wyglądał, więc nie wiem, czy podkład się zmienił, czy moja skóra się już po prostu zmieniła, albo też odzwyczaiłam się od takich ciężkich podkładów, kto wie. Może za jakiś czas kupię po prostu inny odcień i zobaczymy. Fork Long Lashes, czyli serum do rzęs, to przyspieszające właśnie wzrost rzęs. Powiem Wam, że to jest moje, nie wiem, piąte już chyba opakowanie. Takie opakowanie 3 ml wystarcza mi na około 6 miesięcy codziennego stosowania właśnie na powiekę przy wieczornej pielęgnacji. U mnie produkt sprawdza się kapitalnie, rzęsy są dużo dłuższe, bardziej podkręcone, są gęściejsze, łatwiej mi się je tuszuje, no i ja jestem z efektów zadowolona. Chociaż wiem, że u wielu osób zrobiło to serum krzywdę, więc musicie uważać, jak zaczniecie je stosować i patrzeć, czy się tam, wiecie, nic złego na oczach nie dzieje. Natomiast tak jak wspomniałam, u mnie produkt się sprawdza kapitalnie, więc się go trzymam. Kolejne opakowanie pasty do zębów Himalaya Mint Fresh, uwielbiam, jak widzicie, zużyłam i kolejne w trakcie mam użytkowania. Z Nacomi mam tu takie serum mocno nawilżające z aloesem. Produkt był przezroczysty w kolorze zielonym. Bardzo delikatnie pachniało, przepięknie nawilżało skórę, super się wchłaniało. Tu było chyba 50 ml. Produkt jest z pompką typu Airless, więc wiecie, wszystko do końca ładnie, pięknie się zużywa. Powiem Wam, że serum było kapitalne, ponownie je zakupię i powiem Wam, że kiedyś kupiłam jedno opakowanie właśnie mojej córce. Myślę sobie, a niech sobie coś tam dziewczyna poużywa i spróbowałam raz. Ona była mega zadowolona, więc ja kupiłam sobie. No i powiem Wam, że ostatnio kupowałam znów mojej córce I dla siebie też muszę kupić. Bardzo ładnie później makijaż się na nim trzymał, a więc świetnie nawilża dojrzałą skórę. Następna rzecz, niech to będą chusteczki peelingujące z Sephory o zapachu mango. Ja je uwielbiam, stosuję sobie ze 2 razy w tygodniu właśnie zamiast peelingów takich normalnych do twarzy. Pięknie wszystko oczyszczają ze skóry. No i ostatnio mi córa kupiła w Sephorze kolejne opakowanie i tak jak myślałam, tu było 25 sztuk, w tym nowym opakowaniu już jest 20, a cena została ta sama, także zmniejszyli ilość, ale chusteczki są kapitalne. W tej chwili mam tą wersję szarą na dole i też jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Revox, płyn micelarny 400 ml. Kupiłam to po filmie u Kacpra i niestety płyn nie dla mnie. To jest niby wersja do skóry wrażliwej, do twarzy i oczu i ust, do suchej i wrażliwej, a niestety mnie piekły po nim oczy. Więc wiecie, trochę się z nim męczyłam, zanim skończyłam ten produkt. Dobrze zmywał wszystko i z twarzy, i z oczu, natomiast moje oczy były piekące, łzawiące, czerwone. I tak się skończyło, że więcej już nie kupię tego produktu. No i wiadomo, nie mogę go Wam polecić. Ale tu mam fajną rzecz, Balea mydło do mycia dłoni, 500 ml, produkt z pompeczką, przyjemnie pachnący, tak limonkowo, bo tu jest limonka i imbir. Fajny produkt myjący dłonie, nie przysuszający tak mocno skórę na dłoniach. No i od czasu do czasu wiecie, że ja mydło z Balea lubię i coś tam się u mnie pojawia. Chusteczki nawilżające z Tami, ta wersja oczywiście owocowa, 54 sztuki fajnych chusteczek, ja je lubię, bo są grube, dobrze nasączone, ścierają wszystko co trzeba z dłoni, z umywalki, z pędzla i oczywiście kolejne opakowanie już mam. Płatki kosmetyczne, małe płatki kosmetyczne Cien, czyli wersja lidlowska u mnie do stosowania właśnie przy toniku i duża wersja płatków też z Cien bawełnianych, jak widzicie dwa opakowania na dwie kobietki, to nie jest tak źle. Z Isany mam tutaj saszetkę po soli do kąpieli z lawendą. Uwielbiam tą sól do kąpieli, przepięknie pachnie. U mnie taka saszetka wystarcza na dwie kąpiele. Woda jest zmiękczona, pachnie w całej łazience, delikatnie woda jest zabarwiona na fioletowo. Także czego chcieć więcej? Oczywiście kolejne opakowanie już mam. Balea mam tutaj żel pod prysznic Dream Big i powiem Wam, że to był taki zapach delikatnie kokosowy, ale w połowie opakowania już mnie zaczął męczyć. Miałam wrażenie, że się nigdy nie skończy, 300 ml. Wiecie, że ja żele z Balea uwielbiam, natomiast czasami te zapachy po prostu mi nie pasują. Ten skończyłam, no i na pewno tej wersji zapachowej więcej nie kupię. No i mam jeszcze jeden żel pod prysznic z Balea, tu była już zapach mięty, mięty z kokosem. To była taka już bardziej odświeżająca wersja, ta mięta się tutaj delikatnie wybijała. No i ten z przyjemnością zużyłam i tu również było 300 ml.
Folie do hybryd z Kilis, tu było 50 sztuk. I to są takie, wiecie, folie z płatkiem kosmetycznym właśnie do ściągania hybryd. Można sobie to robić samemu. Natomiast ja tak rzadko robię hybrydy, że wiecie, takie opakowanie jak kupię, to mam i mam i mam. Bardzo dobrze się sprawdza, jak robicie hybrydy, to polecam. Coś z Nacomi. Produkt do pielęgnacji biustu, który kupiłam jakiś czas temu. Myślę, że to jest moja właśnie ta wersja ulubiona marshmallow produktu do biustu, ale okazało się, że to jest produkt dla mam z pompeczką. Tu było 130 ml. Powiem Wam, że produkt był dość rzadki. Rozsmarowywał się dobrze na biuście i na dekolcie, natomiast nie robił jakiegoś szaleństwa. Mam wrażenie, że jednak ten balsam, który jest normalny, nie dla kobiet ciężarnych, zdecydowanie lepiej się zachowuje na skórze, lepiej wygląda ta skóra po prostu po aplikacji. Ten zmarnowałam, ale następny raz jak będę robić zamówienie, to muszę się dokładnie przyjrzeć, co wrzucam do koszyczka. Kolejna rzecz, którą bardzo lubię i to jest olejek do demakijażu z Bandi. Tu jest 200 ml, produkt jest z pompeczką. Mega wydajny produkt. Powiem Wam, że wystarczą dwie pompki, żeby, wiecie, rozsmarować to na twarzy, żeby wszystko ładnie, pięknie rozpuściło się, cały makijaż. Emulguje się ładnie z wodą. I oczywiście kolejne opakowanie już sobie kupiłam. I muszę Wam powiedzieć, że takie opakowanie 200 ml starczyło mi chyba na 8 miesięcy codziennego użytkowania, a ja makijaż wykonuję codziennie. Także produkt jest bardzo, bardzo wydajny, bardzo przyjemnie pachnie, nie podrażnia oczu. Także jak lubicie formę demakijażu olejkami, to polecam. Cien, tu mamy sól do kąpieli jaśmin i pomarańcza. Od czasu do czasu też kupuję właśnie tą wersję zapachową. Dwie nakrętki wystarczą na wannę, żeby była woda zmiękczona i żeby delikatnie pachniało w całej łazience. No tu w opakowaniu jest 600 gramów, no i oczywiście sól jest do kupienia w Lidlu. No i tak patrzę, co mi jeszcze zostało. Cien, płyn do kąpieli, ogromne opakowanie litrowe o zapachu sosny. Kosztuje ten płyn koło 4 zł. Tam są chyba 2 czy 3 zapachy z tego co pamiętam, bo mam jeszcze jeden. Płyn jest naprawdę świetny, robi ogromną pianę, bardzo ładnie pachnie, mega wydajny. No i mam jeszcze wersję miodową i na pewno z przyjemnością zużyję. Farba do włosów. Jeszcze mi zostało właśnie opakowanie po wcześniejszej koloryzacji i jest oczywiście L'Oreal. Tu miałam kolor jasny bursztynowy brąz. Chciałam w ogóle zobaczyć, jak to będzie wyglądało na moich włosach, na tych siwych odrostach. I powiem Wam, że kolor mi się bardzo, bardzo podobał. L'Oreal dobrze się utrzymuje na moich włosach, ładnie kryje siwe włosy. Ale w tej chwili, jak widzicie, mam zdecydowanie inny kolor włosów i przez jakiś czas na pewno będę chodziła do fryzjera, żeby mi ten kolor jasny właśnie tak utrzymała.
Później jak się nauczę znowu farbować na blondy, no to wtedy będę robiła odrosty już sama, a na razie muszę się oddać w ręce specjalisty, żeby utrzymać właśnie ten kolor włosów. Kolejna rzecz to jest serum do rzęs Eveline 3 w 1. To jest ta w sumie baza pod tusz, przynajmniej u mnie tak to działa, z białą, normalną, silikonową szczoteczką. Biała formuła, delikatnie zastygająca na rzęsach. Natomiast ja nigdy nie zostawiam tego produktu, żeby całkowicie zasechł i wtedy malować rzęsy. Taki na wpół mokry produkt nakładam później też do rzęs i rzęsy są dużo ładniejsze, łatwiej się tuszują i uwielbiam. Wiem, że dziewczyny mówiły, że wypadają rzęsy po tym produkcie. No ja tego u siebie nie zauważyłam. U mnie rzęsy są w takiej samej kondycji i ten produkt używam też przy codziennym makijażu, także u mnie się sprawdza. Takie maleństwo z Bandi, to był krem nawilżający 30 ml z 1% ektoiną i z kwasem hialuronowym. To było 30 ml, ja to dostałam od koleżanki. Bardzo bogata, gęsta formuła. Niby to miał być krem na dzień. Ja oczywiście takich ciężkich kremów na dzień nie używam, bo później mi się makijaż nie chce na tym trzymać, ale na noc powiem Wam, że produkt był kapitalny, bardzo ładnie nawilżał skórę, buzia była rano taka, wiecie, świeża, wypoczęta, nawilżona, więc kto wie, może się pokuszę na pełne opakowanie. Hydrolat z Mahonii, mam tych hydrolat jaśminowy, tu było tylko 100 ml, jak dobrze pamiętam. Przepięknie pachniało jaśminem. Bardzo szybko to zużyłam, bo to jest maleństwo, natomiast stosowałam to sobie jako tonik rano i wieczorem. Pięknie nawilżało skórę, więc kto wie, czy za jakiś czas znów się nie pokuszę właśnie na ten hydrolat. Nivea, dezodorant, wiadomo, musi się u mnie pojawiać, chociaż w tej chwili nie kupiłam sobie kolejnego opakowania. Zużyłam to, co miałam na zapasie, kupiłam sobie Lady Speed Stick i po 4 czy 5 dniach aplikacji już tęsknię za Nivea, więc za jakiś czas pewnie wrócę do niego. Tu mam szampon taki bardziej profesjonalny z Balea do włosów kręconych i mam wrażenie, że szamponu było pół opakowania. Był bardzo lejący, natomiast to opakowanie było tak trudne do wyciskania, że przelałam sobie cały produkt do innej butelki, żeby, wiecie, myć włosy. Mam wrażenie, że nic nie robiło na włosach, że przeciętnie myło, więc jestem zdziwiona, bo szampony z Balea u mnie się zawsze dobrze sprawdzały. Natomiast ten typowo do włosów kręconych niekoniecznie. No i na pewno kolejnego opakowania już nie będzie. Krem BB ze Skin 79, ta wersja pomarańczowa. Od czasu do czasu lubię do niego wrócić. Tu jest 15 gramów czy 7. Nigdy nie pamiętam. W każdym razie on ma bardzo duże filtry, co wiecie, w lecie się przydaje. Tu jest 7 gramów. Na kilka aplikacji zawsze mi to wystarcza. Często, gęsto ja właśnie taki krem BB stosuję na wakacjach, żeby nie stosować żadnych podkładów. A tu jest wysoki filtr, więc w lecie się super sprawdza. Bardzo ładnie kryje skórę, bardzo ładnie wygląda i o dziwo bardzo ładnie się trzyma na mojej właśnie przetłuszczającej skórze, także polecam. No i patrzę, zostały mi jeszcze trzy produkty. Pierwszy to jest dezodorant odświeżający do stóp z Hebe. To jest też produkt, który kupiłam po filmiku Kacpra. On bardzo przyjemnie pachnie. Zapach ma naprawdę bardzo przyjemny. Natomiast skończył mi się bardzo szybko. Miałam wrażenie, że leci takim strumieniem dość mocnym i kupiłam raz, spróbowałam, ale wolę jednak, wiecie, ten z Fuzwul albo z Nivalazione produkt do odświeżania stóp. I mamy tu coś jeszcze do włosów. Mam tu odżywkę do włosów farbowanych z Yves Rocher 200 ml. Odżywka bardzo gęsta, bardzo treściwa, dość mocno działająca, jeśli chodzi właśnie o włosy, wygładzająca. Trzeba z nią uważać, żeby nie przesadzić, żeby za dużo nie nałożyć na włosy, bo mogą później włosy wyglądać naprawdę źle. Zużyłam i tak jak myślałam, produkty do włosów farbowanych u mnie się po prostu nie sprawdzają. I kolejna rzecz mi została, to jest Bielenda i to jest serum ze złotem koloidalnym. Tu było 50 ml, produkt z pompeczką. Powiem Wam, że produkt jest świetny, mam kolejne opakowanie, bardzo ładnie nawilżona była skóra, rozświetlona i było widać te delikatne drobiny złota tutaj zatopione w tym produkcie. Bardzo przyjemnie pachniał i ja ten produkt stosowałam sobie właśnie na noc, taką troszkę grubszą warstwę i skóra rano wyglądała fantastycznie, więc mam jeszcze jedno opakowanie i z przyjemnością będę je używać. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o projekt Denko. Dajcie znać w komentarzach, co tam u Was. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, że jesteście zdrowi. Trzymajcie się, kochani, wszyscy cieplutko. Przesyłam Wam moc buziaków i zobaczymy się w kolejnym filmie. Pa, pa!